Hey, Deputy Rand, how you doing?
Dzień dobry, drogi zastępco. Piękna pogoda, co tam masz? Kamerę monitorującą.
No good, boys.
Niedobrze, zgubiłem ślad.
I need something to get me back on the scent.
Naprowadźcie mnie na niego. Ciekawe jak.
It's a sign, boys.
Chłopcy, to znak.
It's a sign.
Mały kogut to kurczak.
Oh, fuck. See what that is? Those are chicken tracks, boys, and these are chicken feathers.
Patrzcie. Patrzcie, widzicie ślady kurczaka.
How you doing? Just having some drinks, are you?
Dzień dobry panu, co słychać? Pije pan sobie?
Supervising the park, Bubs. That's what I do.
Nadzoruję parking, to moja praca.
Everything's fine down here.
Nic złego się tu nie dzieje.
Maybe you could supervise down that end of the park.
Może pan ponadzoruje inną część parkingu?
Not a problem, Bubs.
Dzięki za troskę.
I have to phone a real estate agent.
Muszę zadzwonić do agencji nieruchomości, podobno jest mnóstwo chętnych.
I just remember, thanks for reminding me. A lot of interest, Julian, even at twelve five.
Nie wkurwiaj mnie.
Check it out.
Patrz.
Don't you get it? The fish are off my
Zrobiłem se chuja z wędki.
Rick, it's not funny.
To nie jest śmieszne, pracuję.
I'm trying to work here, okay?
Well, let's go down to the cheeseburger picnic and get drunk and fuck with Randy.
Chodź na piknik, upijemy się i wkurwimy Randiego.
What?
Co?
Let's get drunk, do some drugs, and go to the cheeseburger picnic and fuck around with Randy.
Upijmy się, upalmy i chodźmy na piknik, wkurwiać Randiego.
Come on, Julian, that's funny. Lighten up.
No, uśmiechnij się.
Rick, I'm trying to work.
Próbuję pracować. Najebię się, ujaram, pójdę na piknik, wkurwić Randiego.
As fuck, I'm doing drugs, and I'm going down to the cheeseburger picnic, and I am fucking with Randy.
To cię nie śmieszy?
Take my words.
Nie śmiejesz się?
What about this, Julian?
Wyluzuj trochę.
Hanging Frosty the fucking Snowman.
It was Ricky's first day on the job.
Ricky był pierwszy dzień w pracy i chciał poszaleć śmieciarą.
Decides to take the, the dump truck for a joyride. Comes bombing down here showing off.
Tutaj palił gumy. Spokojnie, wyluzujcie.
Ej, ty chuju niemyty! I ty z keczupem na ryju!
I'm sorry about all the bulls, but all the stuff.
Przepraszam za te pier... za te bzdety.
Yeah, Leahy, sit the fuck down.
Wal się na cycę, cwelu.
Fucking hurts, doesn't it, you son of a bitch?
Prawda boli jak cholera, co, sukinsynu?
Feel that?
Czujesz?
The way the shit clings to the air, Andy?
Gówno w powietrzu.
Already started, my dear good friend, the shit blizzard.
Już się zaczęła. Nawałnica gówna. Chodzi o to, że jestem mądry, ale jestem taki samo mądry.
I am smart, but I'm smart. I'm self-smarted, basically by myself, basically from nature and smoking drugs and doing different things.
Samoukiem jestem. Uczyłem się obserwując życie, paląc jointy i tak dalej.
I've self,
Sam się uczyłem.
self-learned myself, and that's the whole difference.
I na tym polega cała różnica. Poczułem się, jakbym znowu oblał szóstą klasę, czwarty raz.
For the fourth time, and that kind of pissed me off. And then all of a sudden it hit me like
Nie potrzebuję książek ani szkoły.
I guess is that I don't need the books or the, the schooling type things.
this big light bulb went on in my head, like, I'm failing grade six again here.
Wkurwiłem się i nagle coś mnie naszło. Nie zdałem do siódmej, to życiowa porażka.
And it's about life.
A Trinity dała życiową szansę temu kurczakowi.
And Trinity made a lifing thing, basically, out of this chicken. It started with a little eggy thing and heated it up under these incubator things, and it, it was born.
Wychowała go od jajka, ogrzewała go i inkuborowywała.
I'm taping you, Mister Lee, so when you're straight, you can watch your little show here.
Nagrywam pana, żeby pan się potem na trzeźwo obejrzał.